Cześć, jestem Kapral i witam cię, drogi widzu, w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym filmie odbierzemy sobie trzydzieści poziomów karnetu zadymiarskiego wraz z nową, chromatyczną postacią Mandy. Także jeżeli taki film Cię spodoba, to koniecznie strzel lajka pod tym filmem i również możesz zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły Cię kolejne materiały. Jak sami widzicie, mamy tutaj trzydzieści poziomów naszego karnetu razem z tą nową, aktualnie no najlepszą postacią w grze, czyli Mandy. E, I uwaga, nie odbiorę, moi drodzy, z każdego poziomu e, dwóch nagród, ponieważ, e, znaczy dobra, będą poziomy, gdzie będę odblokowywał po dwie nagrody, ale nie w każdym, gdyż, moi drodzy, jak wiecie albo nie wiecie, ja wam teraz pokażę. E, mi, słuchajcie, oprócz Mandy teraz będzie e, brakowało tylko Bustera, czyli aktualnie chromatycznej postaci z tamtego karnetu i żeby go odblokować, muszę uzbierać te e, właśnie chroma kredyty, a nie te zwykłe. No a jakbym teraz odblokował te zwykłe, to to by mi się naliczało dokładnie do tutaj naszej sławy, e, co myślę, że jest trochę bez sensu, bo kiedy wyjdzie nowa postać, to wtedy będę mógł na tą nową postać od razu te kredyty odblokować, no i zdobyć nową postać, a teraz jakbym to odblokował, no to by to mi się zaliczyło na tą sławę. No a wiadomo, że ta sława tak naprawdę, no, no nic wam tak naprawdę nie daje, nie? No tylko widać, że na profilu tam macie wyższy level, najwyżej, jak tam ją wbijecie yy, dosyć wysoko i tak naprawdę no, no nie wiem, no mnie to naprawdę totalnie akurat nie interesuje. No jak ktoś na przykład chce, żeby jego profil ładniej wyglądał, no to może sobie tam ulepszać, ale yy, ja, słuchajcie, czekam na kolejną nową postać, żeby do tej kolejnej nowej postaci właśnie dodać te kredyty. No i dobra, moi drodzy, także zacznijmy sobie od pierwszego poziomu. Tutaj mamy po dwa razy punkty mocy, więc lecimy sobie z tymi punktami. sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć, czyli razem, moi drodzy, szybka matematyka, trzysta dwadzieścia pięć punktów mocy właśnie odblokowaliśmy na nasze konto, także naprawdę już fajny początek. Teraz mamy dziesięć gemów, zbieramy sobie golda. Oj, wam powiem, że gold naprawdę się przyda, też później na te wszystkie star powery i gadżety. Kolejne sto sześćdziesiąt punktów. Ok, teraz kolejne punkty. No wam powiem, że myślę, że dosyć szybko to wszystko sobie będziemy odblokowywać, ponieważ no wiadomo, że teraz już jak nie ma tych skrzynek, to szybciej to się odblokowuje, a tak to trochę to trwało, więc dobra, lecimy sobie dalej. Kolejne sto sześćdziesiąt punktów mocy, a teraz mamy sześćdziesiąt tych y, chroma kredytów, więc je sobie oczywiście odbierzemy. Już ich razem mamy trzysta osiemdziesiąt i lecimy sobie dalej. Teraz przechodzimy sobie dopiero na dziewiąty level, gdyż no ósmego sobie nie odbierzemy, bo mamy te zwykłe kredyty, zarówno na tym darmowym, jak i na tym płatnym karnecie. Lecimy sobie z goldem.
E, teraz mamy pinpaka, dobra, i co my tutaj mamy? No takie średnie emotki. E, okej, sto osiemdziesiąt pięć punktów mocy, dobra. sto sześćdziesiąt, czterdzieści chroma kredytów. No i dalej lecimy sobie z goldem, teraz kolejne punkty mocy. No naprawdę wam powiem, że tych punktów będę miał mega sporo. Ok, kolejne dziesięć gemów, sto osiemdziesiąt pięć punktów, trzysta trzydzieści pięć golda, teraz sto sześćdziesiąt punktów. No cały czas, moi drodzy, mamy to samo. Teraz mamy znowu czterdzieści tych chromatycznych kredytów. O, widzę, że mamy więcej golda, bo mamy sześćset czterdzieści, dobra, to mi się podoba. No i znowu mamy trzysta trzydzieści pięć, sto osiemdziesiąt pięć punktów. No i mamy nowy spray, okej, no nawet fajna koronka wam powiem, podoba mi się. Lecimy sobie dalej. Znowu mamy punkty, chroma kredyty, dwadzieścia gemów, dobra. Jak sami widzicie, na swoim koncie mam aktualnie sto sześćdziesiąt dwa gemy, czyli jeszcze osiem gemów i będziemy mieli dokładnie uzbierane na już następny karnet. Lecimy sobie dalej z goldem, z punktami mocy. Później sobie zobaczymy, ile razem będzie tych punktów, bo ich będzie naprawdę mega sporo. No golda w sumie też mi tutaj dużo doda. E, już to jest w sumie końcówka, bo mamy już dwudziesty szósty poziom. Dobra, kolejne punkty. Odbieramy sobie, teraz chroma kredyty. sześćset czterdzieści monet. sto sześćdziesiąt punktów mocy. sto osiemdziesiąt pięć punktów mocy. No i moi drodzy, na sam koniec odbieramy nową chromatyczną postać Mandy, którą myślę, że również w tym filmie sobie przetestujemy. Okej, czyli mamy ją odebraną. No i jak na razie, moi drodzy, sobie zostawimy te oczywiście zwykłe kredyty, tak jak wam mówiłem, na kolejną postać, więc tego ruszać nie będę. E, tu pewnie mamy wyzwanie z Mandy, dokładnie piętnaście wygranych za tysiąc żetonów. E, to sobie też pewnie później po filmie wykonam. E, I co, moi drodzy, może teraz przejdźmy do naszej listy zadymiarzy. E, no i zobaczcie, no ja tu pewnie mogę praktycznie każdego ulepszyć, bo mam tyle tych punktów, że no tak, no mogę, słuchajcie, w zasadzie każdego sobie ulepszyć, ale zobaczmy, ile ich mamy dokładnie. trzy tysiące siedemdziesiąt cztery, więc powiem wam, że naprawdę sporo. I wiecie co, może na razie tak tutaj nie będę ulepszał różnych postaci, później się zastanowię, kogo dokładnie tutaj ulepszyć. No pewnie, nie no, czekajcie, na Mandy na pewno coś tutaj musimy, żeby no zobaczyć, jak mocna jest, słuchajcie, ta postać, więc no trzeba trochę ją poulepszać, nie? Tak myślę, że na siódmy poziom, żeby też może jakiś gadżet przetestować.
Dobra, mam, mamy siódmy. I na razie ona ma tylko jeden gadżet, dobra. E, więc kupimy sobie za tysiąc golda. Następny cukierek wystrzelony przez Mandy z dozownika spowalnia trafionych wrogów na dwie i pół sekundy. Aha, dobra, czyli może to być w sumie dosyć dobry gadżet. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w grze. I tu również mamy tylko jeden Star Power, okej. Wiecie co, no korci, żeby na tą dziewiątą też ulepszyć, żeby ten Star Power odblokować, ale na razie się jeszcze z tym e, wstrzymam. E, ale sobie wybierzemy oczywiście tą nową postać. E, no i co, damy sobie, myślę, że na takie solo. No i lecimy z pierwszą gierką. No więc lecimy, moi drodzy, z pierwszym meczem. No i co my tutaj mamy? Mamy od razu pierwszego cube'a, mamy tutaj Poco. Okej, i to zadaje dokładnie tysiąc pięćset sześćdziesiąt, naprawdę bardzo dużo wam powiem. Bardzo dużo, no ten Poco to już praktycznie tutaj nie żyje, dobijemy go sobie, bo on tam w ogóle nie ma jak przejść chyba. Także spokojnie, żebym go tutaj trafił. Dobra. No i mamy już tutaj pierwszego fraga na naszym koncie. Zaraz sobie pewnie użyjemy tego gadżetu. W ogóle widzowie, możecie napisać w komentarzu, kto z was już ma Mandy. Kto z was odblokował Mandy? Zobaczymy, ile jest takich osób. I okej, moi drodzy, na razie tutaj mamy Nitę na środku. Tam mamy Jessie, która przed chwilą kogoś zabiła. I dobra, tą Nitę też sobie dobijemy teraz od razu. A co robi ten ult? O, ten ult to jest naprawdę mega O P. Czekajcie, użyjemy go sobie. O kurde, ile to zadaje? cztery tysiące tam ileś. Jakie to jest O P, widzowie. To jest takie O P, takie dowalone, że naprawdę. Teraz mamy Jackie, ty, tylko żeby mnie tutaj ta Jackie tak nie podjechała, dobra, ale to jest wiadomo, że to jest taki poziom, że tu tak naprawdę grają same boty. Więc na spokojnie, znowu sobie użyjemy gadżetu, znaczy ulta, no i wygrywamy. Mamy plus dziesięć pucharków, także przechodzimy do kolejnego meczu. Dobra widzowie, lecimy sobie z drugim meczem. I tak, od razu mamy tutaj Rose po lewej, może sobie przetestujemy ten gadżet wreszcie. Aha, dobra, czyli takie zwykłe spowolnienie. Bierzemy sobie drugiego cube'a, tam mamy Bulla, moi drodzy, mamy Bulla, ale my teraz w niego zładujemy ulta albo w tą Jackie. Ulta walimy, zobaczcie, jaki potężny ulcik wleciał. No i ładnie, moi drodzy, mamy kolejne cuby, teraz znowu walimy w Bulla, ale dostał potężny ult, potężny ult, widzowie. No i Penny również leży, no i wygrywamy kolejny mecz. No i lecimy z ostatnim meczem, także zobaczymy, jak to, słuchajcie, wyjdzie u nas. Także na spokojnie lecimy sobie może na mida od razu, bo tam pewnie jest dużo skrzynek, dokładnie. Aż pięć skrzynek mamy. E, dobra, mamy trzy cuby, teraz jeszcze sobie rozwalimy kolejne dwa.
Musimy uważać, bo tu za nami jakiś Darryl idzie i będzie nas podjeżdżał. Najgorzej, widzowie, dobra, przeżyliśmy, ale trzeba go tutaj dobić ogólnie, tego Daryla. Bo nie fajnie to wygląda. Więc musimy go jak najszybciej się pozbyć. Dobra, dostał i mamy wielkie starcie. I szukamy typa kolejnego. Aha, dobra, koleś się chyba sam zabił, także wygrywamy to spotkanie. Także to by było na tyle w tym filmie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, no i cześć.